Celem zabiegu jest wykorzystanie elementarnych praw fizyki do czasowego przemieszczenia części krwi, limfy i innych płynów ustrojowych z kończyn dolnych i podbrzusza do górnej strefy ciała. Bodźcowane zostają przy tym najważniejsze organy wewnętrzne, niektóre z nich, w tym kilka ważnych gruczołów, na chwilę wracają ku swojej prawidłowej anatomicznej pozycji, to jest ułożenia pionowego, a nie poziomego, jak ma to miejsce u osób otyłych. W zależności od stanu zdrowia zabieg ten wykonujemy w formie pełnej świecy, półświecy lub tylko z nogami opartymi o ścianę, możliwie wysoko. Staramy się utrzymać świecę przynajmniej minutę, uregulować oddech i maksymalnie rozluźnić mięśnie, szczególnie brzucha. Pamiętajmy, im bardziej rozluźnione mięśnie, tym silniejszy efekt terapeutyczny.